Stanisław Michalkiewicz odpowiada na pytania dotyczące m.in. inflacji i dezinflacji, obligacji skarbowych czy umiejętności wypłukiwania złota z powietrza.
Proszę bardzo.
Na ten sam temat jeszcze. Milton Friedman mówił, że inflacja jest ukrytą kradzieżą największą, jaką rząd robi, bo co roku zmniejsza wartość dolara poprzez inflację i w ten sposób ceny rosną. Ale w odwrotności dezinflacja jest subwencją dla tych, którzy posiadają kapitał, prawda?
No dobrze, no i co?
To znaczy, jeżeli inflacja jest czymś złym i dezinflacja jest czymś dobrym, według powiedzmy takiego aksjomatu, to system, który by uniemożliwił, powiedzmy, nie uniemożliwił, dałby incentywę, żeby trzymać pieniądze. To jest proces dezinflacji. Codziennie, jeszcze dokończę, codziennie powiedzmy wartość mojego konta, czy 100 złotych rośnie, więc nie opłaca mi się dawać pożyczki. Niestety, większość z nas ma jakieś długi, tak?
Co?
Więc i powiedzmy, jakakolwiek rozwój jest, żeby mieć jakikolwiek rozwój, żeby mieć jakąkolwiek gospodarkę, trzeba mieć jakieś długi. Nie można No, jeżeli się chce...
Dlaczego? Dlaczego? Proszę pana, dlaczego trzeba mieć długi?
No bo.
No, na przykład no, najprostszy sposób prowadzenia gospodarki. Chłop obsiał pole, prawda? Przy pomocy konia tam je zaorał i tam zabronował, obsiał, potem skosił, wymłócił zboże. Tego zboża mu się urodziło tyle, że może wyżywić tego konia, własną rodzinę i jeszcze sprzedać. No, wykonał obrót gospodarczy, nie zaciągając żadnego długu. Dlaczego pan mówi, że to jest bez długu niemożliwe?
Wymiana, powiedzmy poprzez bez pieniędzy jest możliwa, ale my mówimy tutaj o systemie, gdzie pieniądze istnieją.
Ale, no tak, ale
I mówimy też o przedsiębiorstwach, które są o wiele większe, więc żeby na przykład wylecieć w kosmos, tak, żeby robić większe projekty, potrzebny jest jakiś dług. To można powiedzmy porównać powiedzmy, jeżeli mogę dokończyć, to można porównać to powiedzmy do jakiejś obietnicy, tak?
to zależy, to... Tak.
Ja obiecuję, że jeżeli pan skosi mi powiedzmy trawnik, albo jeżeli pan wypowie taką miłą i ważną prelekcję, jak dzisiaj wieczorem, to ja wtedy kupię od pana książkę, tak? To jest pewna taka obietnica wymiany. I oczywiście tutaj nie jest.
Niekoniecznie, znaczy znam lepszy przykład, jeśli pan pozwoli.
Dobrze, tak.
Ferdinand Lesseps wpadł na pomysł przekopania kanału Sueskiego. Oczywiście on był inżynierem, więc pieniędzy nie miał. Ale pamiętam takie zdanie, które w moich czasach studenckich mieliśmy takiego profesora Buczkowskiego od prawa gospodarczego i on nam powiedział tak: proszę państwa, w ekonomii wynalazek akcji jest tak doniosły, jak w technice wynalazek koła. No więc co zrobił Lesseps? Rozpisał subskrypcję na akcje kanału Sueskiego. I od takich ciułaczy, takich niewielkich, bo to wcale nie jacyś krezusi się na to składali, tylko miliony ludzi, ponieważ on i te miliony ludzi uwierzyły, że z kanału Sueskiego będzie dochód, że te pieniądze, które oni tam, za które oni kupią te akcje kanału Sueskiego, to im dadzą większy dochód niż na przykład gdyby, no nie wiem, kupili akcje tam jakiejś linii kolejowej, prawda, czy tam lokalnej. No i Lesseps zebrał pieniądze na budowę kanału Sueskiego, go przekopał. No i rzeczywiście akcje kanału Sueskiego przynosiły wysokie dywidendy. Także można i tak robić, tylko że to, wie pan, no ja bym wolał unikać takich kategorycznych stwierdzeń, że nie można prowadzić działalności gospodarczej bez zaciągania długu. Można. No można, no pokazałem to panu na...
Ale jeżeli kategorycznie inflacja jest kradzieżą poprzez, powiedzmy, dewartościowanie pieniędzy, dezinflacja jest subwencją dla tych, którzy posiadają kapitał i w momencie czy w systemie, gdzie powiedzmy pieniądze są oparte na złocie, to ci, którzy posiadają złoto, co roku dostają subwencję i nikt nie będzie dawał żadnych pożyczek. To się stało w latach 20. w kryzysie, powiedzmy, spowodowanym w bankach w Ameryce.
A ci, którzy nie posiadają złota, też na tym korzystają. Byłem kilka lat temu w kopalni złota w Arizonie. No i tam, to już nieczynnej kopalni złota, ale okazało się, że można tam zjechać na dół. No i tam przewodnik nam objaśniał, jak to ta kopalnia funkcjonowała, że było czteroosobowa taka ekipa, która górnicza, i piąty tam im ostrzył narzędzia, bo oni wykuwali otwory, potem zakładali dynamit, mniej więcej uzyskiwali w ciągu jednego dnia roboczego tonę skały. I z tej tony skały tam kopalnia miała uncję złota.
która wtedy kosztowała 20 dolarów. Każdy z tych górników zarabiał 2 dolary dziennie, a ten, co im ostrzył narzędzia, dolara. Czyli mieli 9 dolarów na płacę i 11 dolarów kopalnia miała z tego urobku. I jak sobie to podliczyłem, tylko wtedy, jak mówię, uncja złota kosztowała 20 dolarów. Teraz kosztuje tam 1600, już nie pamiętam, to się zmienia cały czas, ale no mniej więcej w tym przedziale. Jak podliczyłem sobie według ceny złota, to zarobki w Stanach Zjednoczonych nic się nie zmieniły od 150 lat, ale tylko w stosunku do ceny złota. Natomiast w stosunku do innych towarów jak najbardziej. Jest takie pojęcie bezwzględnego zubożenia. Bezwzględnego zubożenia. W 1948 roku przeprowadzono w Ameryce takie badanie nad koszykiem dóbr. Ile pracy trzeba na to, żeby ten koszyk dóbr sobie kupić? No i okazało się, że praca jednego człowieka średnio zarabiającego to wystarcza na zakup tego koszyka dóbr. 30 lat później powtórzono te badania i okazało się, że praca jednego człowieka już nie wystarczy. Już ponad półtora człowieka musi pracować. I to nazwane zostało bezwzględnym zubożeniem. No takie są skutki inflacji. Takie są skutki inflacji. Inflacja jest, tak jak Milton Friedman słusznie zauważył, jest kradzieżą. A gospodarka nie może być oparta na kradzieży. A co do tego, jaki pieniądz, no to bardzo prosty test wystarczy zrobić. Co by Państwo sobie schowali na czarną godzinę? Co by Państwo woleli mieć na czarną godzinę? Czy złoto, czy papierowe pieniądze? Proszę?
I nie to i to, ale
Nie, nie, ale jakby trzeba było wybrać. Czy złoto, czy papierowe pieniądze?
wolę naboje.
Nie, to, ale to nie to złoto, jasne, prawda? Dlatego na tym się opiera to słynne w ekonomii prawo Kopernika-Greshama, że pieniądz gorszy wypiera pieniądz lepszy. Bo jeżeli mam pieniądz lepszy, czyli złoto, no to nie rozrzucam go na prawo i lewo, tylko go chowam na czarną godzinę właśnie, bo nie wiem, bo będzie wojna albo głód, albo coś tam i złoto mi wszędzie przyjmą, nawet na Papui Nowej Gwinei. A papierowego pieniądza to oni w ogóle by nie wiedzieli, co to jest.
I dlatego puszczamy do obrotu pieniądz gorszy. I w ten sposób z obrotu pieniądz gorszy wypiera pieniądz lepszy, papierowy pieniądz jest gorszy, więc nie jest to wcale tak trudno zrozumieć. Wystarczy sobie, co ja bym zrobił w tej sytuacji.
Czy to prawda, że ostatnio banki kupują właśnie złoto bardziej niż ostatnio?
Prawda?
Do czego to zmierza?
A moim zdaniem to jest sygnał, że pieniądz papierowy może się okazać niepewny, że lepiej się przygotować na te niepewne czasy i właśnie mieć złoto.
Czy to ma związek z tym, co się dzieje teraz wokół Iranu?
Bardzo możliwe, bardzo możliwe. To jest zresztą, to się powtarza taka sytuacja. Przed pierwszą wojną światową wszystkie państwa, które później tam wzięły udział w tej wojnie, miały dosyć dobrze rozwinięty przemysł, miały wyćwiczoną armię i dobrze dowodzoną i te. No i zakładały, że wojna nie potrwa dłużej jak 6 miesięcy. I na to były finansowo przygotowane. Na to były finansowo przygotowane. No ale ponieważ wszystkie miały dobrze rozwinięty przemysł, wszystkie miały armię dobrze wyszkoloną, to wojna się nie chciała skończyć. I co wtedy zrobiły państwa wojujące? Nie mogąc obrabować obywateli państwa nieprzyjacielskiego, obrabowały swoich. Obrabowały swoich, bo wprowadziły przymusowy kurs walutowy i odstąpiły od standardu złota. Wprowadziły przymusowy kurs walutowy. Krótko mówiąc, obrabowały własnych obywateli. To Milton Friedman też mówił, że gdyby spółka akcyjna funkcjonowała tak jak państwo, to już dawno wszyscy członkowie zarządu by powędrowali do więzienia. No ale <laughs> państwo to tam funkcjonuje, a tak jak chce, no i tyle. Ale my...
Sam pozostawał na utrzymaniu państwa.
Tak. Kto?
Friedman.
No, płacili mu, bo im tam doradzał, ale to on miał bardzo ciekawe spostrzeżenia. Nie wiem, czy tu Państwu o tym mówiłem poprzednimi razami. Otóż no, takie pytanie Friedman postawił. Ile jest sposobów wydawania pieniędzy? 4. No to Państwo wiedzą, to już nie będę mówił. No więc to mówię, to są takie rzeczy, które nie przekraczają możliwości umysłu ludzkiego, a kto tam więcej mówi, to od złego pochodzi. Od złego pochodzi, bo to tylko żeby tam skomplikować proste sprawy. A sprawy trzeba upraszczać maksymalnie i wtedy każdy zrozumie, bo to nie jest jakaś wiedza tajemna. Owszem, są tam skomplikowane różne że tak powiem, operacje finansowe, to jasne, to są, ale to one dlatego są skomplikowane, że wymagają tego, żeby kogoś podejść. I tam, no, a to oczywiście oszuści mają całą gamę takich możliwości. Natomiast no, to jest to pewna prawidłowość, że człowieka uczciwego dosyć trudno jest oszukać. Najłatwiej oszukać człowieka, który liczy na to, że on sam kogoś oszuka. No jak każdy, kto tam próbował zagrać w trzy karty na jarmarku, to wie, <laughs> że to jest właśnie tak. Każdemu się wydaje, że on tego tam przejrzy, te trzy karty, a tu się okazuje, że nie. Tylko takich im dawać, tym jarmarcznym filutom. Proszę bardzo.
Ja na temat ujemnej rentowności obligacji, które się ujemnej rentowności obligacji, które się teraz sprzedaje w Europie i w Japonii, że na przykład ktoś kupuje obligacje, które są oprocentowane minus 1%.
Proszę. No, musi mieć w tym jakiś interes, wie pan. To tak jak, nie wiem, czy państwo pamiętacie lalkę. Jak Wokulski Szlangbaumowi kazał, obstalował mu, żeby kupił kamienicę należącą do ojca Izabeli Łęckiej. No i Wokulski kazał Szlangbaumowi przepłacić tę kamienicę. I stary Szlangbaum powiada tak: jak ja bym pana nie znał, to bym powiedział, że pan robi zły interes. Ale ponieważ ja pana znam, to ja powiem, że pan robisz dziwny <laughs> interes. Więc to jest taki dziwny interes. O, a jakie motywacje się za tym kryją, to trzeba by za każdym razem to sprawdzać.
To jeszcze z kolei właśnie deflacja nie jest zła, to mam takie pytanie. Jeżeli mamy odkładać na swoją przyszłość, powiedzmy, pieniądze, to czy właśnie inflacja nie jest czynnikiem, który będzie powodował, że nie będziemy w stanie odłożyć, albo przynajmniej nie tyle, ile byśmy chcieli?
Proszę pana, żeby na to pytanie odpowiedzieć, to trzeba najpierw, co to jest inflacja i z czego się bierze. Otóż inflacja się bierze z tego, że obecnie wszystkie banki emisyjne przede wszystkim, ale inne też, pracują w systemie tak zwanej częściowej rezerwy bankowej. To znaczy, że tylko część, bo jak wygląda, żeby to lepiej zrozumieć, to trzeba zadać głupie pytanie. No muszę zadać głupie pytanie, co to jest bank? No każdy wie, co to jest bank, ale zaraz głupie pytania dlatego są inspirujące szalenie, Bo to odpowiedź wcale nie jest prosta. Odpowiedzi nie są proste. W XVIII wieku taki holenderski astronom postawił głupie pytanie, dlaczego właściwie w nocy jest ciemno. Okazało się, że wcale nie jest łatwo odpowiedzieć. Innym astronomom ta odpowiedź zajęła 100 lat. Przy okazji się wyjaśniło, że wszechświat nie jest nieskończenie wielki. Nieskończenie wielki nie jest. Więc ja zainspirowany tym precedensem wracam do głupiego pytania, co to jest bank. No to każdy wie, to jest magazyn do przechowywania cudzych pieniędzy. Jeżeli mamy na przykład, każdy z nas ma po 100 kg złota, no i nie chcemy tego trzymać w domu, bo to złodzieje tylko na to czekają, prawda? Zanosimy to do wyspecjalizowanego magazynu i on nam wydaje kwit magazynowy, że wziął to złoto od nas w depozyt. Jeśli byśmy chcieli kupić dom albo samochód, to oczywiście możemy pójść do banku, wydobyć tam złoto, zanieść do sprzedawcy domu albo sprzedawcy samochodu, ale nie musimy to robić. Możemy wobec sprzedawcy wylegitymować się tym kwitem. I on go przyjmie z pocałowaniem ręki i dalej już sobie poradzi. Ten kwit nie jest pieniądzem, on jest tylko substytutem pieniądza, bo pieniądz leży tam w piwnicach. Ale to nic nie szkodzi. Przy pomocy tego kwitu można regulować zobowiązania, czyli mówiąc wprost, można płacić tym kwitem. I stąd, jeżeli bank wystawia tylko tyle kwitów, ile ma depozytów, to to się nazywa systemem stuprocentowej rezerwy bankowej. Ale banki kombinują sobie tak, no jak tymi kwitami można płacić, to wypuśćmy trochę więcej tych kwitów. To zanim ktokolwiek się zorientuje, no to kupimy coś, sprzedamy, obrócimy tymi kwitami, się zarobimy sobie. I jeżeli banki wypuszczają więcej kwitów niż mają depozytu, to się nazywa właśnie systemem częściowej rezerwy, bo tylko część kwitów ma pokrycie w depozytach, reszta nie ma. Mówiąc wprost, banki pracujące w systemie częściowej rezerwy, a dzisiaj wszystkie pracują w systemie częściowej rezerwy, wypuszczają kwity fałszywe. Fałszywe, bo kwit opiewający na depozyt, którego nie ma, to jest fałszywy dokument. Problem polega na tym, że nie wiadomo, które są fałszywe, bo wszystkie są takie same. Wszystkie są takie same. To, które są fałszywe, to by się okazało, gdyby wszyscy posiadacze tych kwitów w jednej chwili, w tej samej chwili się zgłosili po odbiór depozytów. To dla kogoś, kto stanąłby na końcu kolejki, już by depozytu zabrakło i ten jego kwit by się okazał fałszywy. Ale nie wiadomo, to w ogóle sama możliwość jest czysto teoretyczna taka. Nie wiadomo, kto na końcu kolejki stanie, prawda?
To oznacza, że banki, to by oznaczało, że banki opanowały tajemnicę wypłukiwania złota z powietrza. No bo wypuszczają kwit, właściwie nawet nie muszą, bo przy obecnej technice pieniądz gotówkowy, taki jaki znamy z życia codziennego, to jest około 20% pieniądza obiegowego. Reszta pieniądza obiegowego ma postać albo zapisów księgowych, albo impulsów elektronicznych, więc nawet nie trzeba <laughs> niczego fałszować, bo nie. I no, jeżeli można wypłukiwać złoto z powietrza, kliknąć w komputer i już jest, no to co my tu robimy? To biegnijmy wypłukiwać złoto z powietrza. Zanim jednak pobiegniemy, to musimy odpowiedzieć sobie na pytanie, czy złoto w powietrzu jest. Doświadczenie życiowe nas poucza, że złota w powietrzu nie ma. Inna rzecz, że na doświadczeniu życiowym też tak do końca nie możemy polegać, bo doświadczenie życiowe poucza nas na przykład, że zawsze umiera kto inny. No, ale w tym przypadku doświadczenie życiowe chyba nas nie zawodzi, złota w powietrzu nie ma, ale tym bardziej intrygujące staje się pytanie, to w takim razie z czego, skąd banki wypłukują złoto? Może wypłukują, no to widać, prawda? Otóż tą przyczyną właśnie jest inflacja. Jeżeli bank wypuszcza więcej kwitów niż ma depozytów, no to zgodnie z prawem podaży i popytu, jeżeli ilość jakiegoś towaru na rynku gwałtownie wzrasta, a ilość innych towarów nie wzrasta albo wcale, albo nie w takim stopniu, to pogarszają się proporcje wymiany tego towaru, którego ilość gwałtownie rośnie, z tymi pozostałymi. I z tego punktu widzenia pieniądz jest takim samym towarem jak każdy inny. Więc jeżeli banki zaczynają produkować pieniądze, ten pieniądz fiducjarny tak zwany, i jego ilość przyrasta szybciej niż ilość wszystkich towarów, no to zgodnie z prawem podaży i popytu pogarszają się proporcje wymiany pieniądza na wszystkie towary. Czyli mówiąc wprost, rosną ceny wszystkich towarów, bo one są wyrażone w pieniądzu, w jednostkach pieniężnych. I to jest właśnie inflacja. I to jest właśnie inflacja. I to jest odpowiedź na pytanie, skąd banki wypłukują złoto. Otóż jeżeli inflacja wynosi, dajmy na to 10% rocznie, To znaczy, że każdy banknot 100-złotowy, który 1 stycznia jest wart 100, 31 grudnia po roku już jest wart tylko 90. To znaczy, że każdemu posiadaczowi każdego banknotu 100-złotowego i odpowiednio innych nominałów ktoś ukradł 10 złotych bez przerywania snu. I to jest odpowiedź na pytanie, skąd banki wypłukują złoto. Nie z powietrza, bo tam go nie ma, tylko z kieszeni ludzi zmuszonych do posługiwania się walutą przez nie produkowaną, przez własne rządy zmuszonych na podstawie przepisów o prawnym środku płatniczym. Banki, krótko mówiąc, wchodzą w przestępcze porozumienie z rządami na szkodę własnych obywateli, bo banki rządy finansują, banki umożliwiają rządom zaciąganie długu publicznego, co jest podwójnym, że tak powiem, eksploatowaniem obywateli do kwadratu. Dlatego właśnie trzeba przywrócić normalność w stosunkach ekonomicznych, bo w przeciwnym razie daleko nie zajedziemy. No, proszę Państwa, mówi się, że chłop pańszczyźniany, to do dzisiaj jeszcze PSL to eksploatuje, że najcięższa jest dola chłopa, prawda? Ponieważ każdy jest chłopem, chyba że jest babą, no to PSL jedzie na tym jeszcze aż do dnia dzisiejszego. Ale jak się zastanowimy, to trzeba powiedzieć, że no wprawdzie najcięższa była dola chłopa, ale no miała pewne zalety. Otóż nawet ten pańszczyźniany chłop miał chałupę. A ilu ludzi teraz ma chałupę? Stać ich na chałupę? Coraz mniej, prawda? Coraz mniej. To się nazywa, natomiast zyski banków są coraz większe. W ekonomii to się nazywa bezwzględne zubożenie. W Ameryce przeprowadzono takie badania w 1948 roku, ile pracy trzeba na nabycie koszyka dóbr, tam wyspecyfikowanego koszyka dóbr. Okazało się, że w 1948 roku praca jednego człowieka zatrudnionego w gospodarce tam jako pracownik najemny, wystarczała na nabycie tego koszyka dóbr. Po 30 latach okazało się, że już półtora człowieka musi na to samo pracować. I to zostało nazwane bezwzględnym zubożeniem. I może być tak, że banki pracujące w systemie częściowej rezerwy bankowej, produkujące pieniądz bez pokrycia, nie mający żadnego odniesienia do niczego, bo pieniądz, definicja pieniądza fiducjarnego to jest taka, że on ma wartość, dlatego że ludzie myślą, że ma wartość.
A tak naprawdę no to nie. I banki mogą, znaczy robią to, zalewają rynek tym pieniądzem, ale własność przejmują już prawdziwą. Własność przejmują prawdziwą. No i dlatego trzeba tu przywrócić normalność w tej dziedzinie, bo jak nie, no to możemy się ocknąć w pewnym momencie w bardzo przykrym położeniu.